Dziś spotykam się z kobietą, która na co dzień łączy dwa światy, tłumacząc słowa i emocje. Dzięki jej pracy osoby niesłyszące mogą w pełni uczestniczyć w życiu kulturalnym. Soniu, powiedz, czym się zajmujesz?
Jestem tłumaczką języka migowego, polskiego języka migowego, głównie z nastawieniem na tłumaczenia artystyczne. Czyli pracuję w teatrach, w instytucjach takich na przykład jak Dwór Artusa, w którym dzisiaj jesteśmy. I na tym polega głównie moja praca.
To jest bardzo ważna rola społeczna. Ale jak zostać tłumaczem języka migowego? Sprawdźmy. Często mówi się, Soniu, na ciebie, że jesteś CODA. Co to oznacza i jak to wpłynęło na twój rozwój ścieżki zawodowej?
CODA to jest skrót od angielskiego Children of Deaf Adults, co tłumaczy się na polski jako słyszące dziecko głuchych rodziców. Ja właśnie takim słyszącym dzieckiem głuchych rodziców jestem i szczerze mówiąc nigdy sobie nie wyobrażałam mojej drogi jako tłumaczki. Niestety w Polsce jeszcze wiele lat temu tłumacze języka migowego nie byli tak dostępni. Dzisiaj też jest problem z ich dostępnością, ale o wiele mniejsza niż wiele, wiele lat temu. No więc często zdarzało mi się, że rodzice potrzebowali czasami tłumaczenia, a tego tłumacza znaleźć nie mogli i wtedy ich wspomagałam. Stwierdziłam, że ja nigdy nie zostanę tłumaczką języka migowego. No i wyszło trochę inaczej.
A jaką szkołę skończyłaś?
Ja skończyłam normalnie liceum, poszłam na studia na pedagogikę i w ogóle z mojego życia zawodowego nie wiązałam nigdy z językiem migowym.
Czyli po studiach od razu nie zostałaś tłumaczem?
Nie, po studiach moją największą pasją było gotowanie i zostałam kucharką w takim czterogwiazdkowym hotelu i praca tam była bardzo wymagająca, ale bardzo rozwijająca. No niestety w pewnym momencie stwierdziłam, że muszę coś zmienić w swoim życiu i się śmieję, że to nie ja wybrałam język migowy, tylko język migowy wybrał mnie.
A dlaczego zdecydowałaś się na wybór takiej specjalizacji?
No to ta specjalizacja wybrała mnie, nie ja ją. No ponieważ od maleńkości raczej spotykałam się z językiem migowym w urzędach czy u lekarza, w takich sytuacjach tłumaczeniowych. To była niesamowita przygoda, bo nie wiem skąd znalazła mnie koordynatorka dostępności z Teatru Horzycy w Toruniu. I powiedziała: Sonia, chcemy mieć dostępny spektakl w języku migowym. Ja wiem, że ty migasz, możesz go przetłumaczyć. Więc to było dosyć głęboka woda, jak dla kogoś, kto po prostu znał język migowy głównie z tego typu sytuacji, a nie z takich sytuacji artystycznych. Ale przeczytałam scenariusz, Poczułam go i stwierdziłam, okej, dobra, zróbmy to. No i faktycznie ten pierwszy spektakl, jak stanęłam na scenie, byłam cała zdenerwowana po prostu, zestresowana przeokrutnie, ale po pierwszych 5 minutach ja zapomniałam, gdzie ja jestem w ogóle.
Mhm.
Dla mnie nie było niczego, dla mnie był tylko ten spektakl, tylko wyrażanie tych emocji. Chciałam to przetłumaczyć jak najlepiej, żeby odbiór tego spektaklu dla osób głuchych był przybliżony do tego, jak odbierają osoby słyszące. No i się zakochałam wtedy na nowo, że tak powiem.
A w jaki sposób przygotowujesz się do spektaklu?
Jest to długi proces, bo większość osób, jak sobie myśli o zawodzie w ogóle tłumacza, ale tym bardziej tłumacza języka migowego, to dobra, przyjdzie, postoi, pomacha, nie?
Mhm.
Bo świadomość generalnie na temat polskiego języka migowego jest dosyć niska. Więc nie każdy w ogóle sobie zdaje sprawę z tego, że to jest osobny język i on ma swoje metafory. Nie wszystkie metafory występują w języku polskim. Najpierw czytam scenariusz i się decydujemy, jaka jest długość tego spektaklu. Jeżeli ma pewną swoją długość i liczbę aktorów, to wtedy szukamy najpierw teamu tłumaczy. No i jak już mamy ten team tłumaczy, to wtedy współpracujemy w teamie, czyli przygotowujemy tłumaczenie, dzielimy się rolami i taka część przygotowywawcza trwa dosyć długo. Oglądamy w ogóle nagranie z tego spektaklu parę razy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jak już mamy wszystko przygotowane, jedziemy na próbę. I na tej próbie zazwyczaj wychodzi to, czego nie wzięliśmy pod uwagę wcześniej, że tak powiem, na sucho. No i dopiero po tych próbach i po tym wszystkim przychodzi część tłumaczeniowa i to jest tylko efekt mojej pracy. Te załóżmy półtorej godziny, które jesteśmy na scenie i tłumaczymy, to jest tylko efekt naprawdę wielu, wielu godzin pracy i przygotowania.
A jak zostać profesjonalnym tłumaczem języka migowego?
Są tak naprawdę dwie drogi. To, co ja bym zalecała najbardziej. Najpierw pójść na w ogóle kurs języka migowego, taki podstawowy i zobaczyć, czy to się czuje. Bo nie wiem, czy inni tak mają, ale ja z językiem migowym tak mam, że ja to poczułam w sobie, że to jest to, co ja chcę robić. A druga jeszcze droga to niestety nie jest dostępna dla wszystkich, ale ci, którzy mogą sobie pozwolić, mogą iść na studia podyplomowe Polski Język Migowy w Warszawie.
Co powiedziałabyś młodym osobom, które myślą o takiej drodze, ale trochę się boją?
No powiem tak, na początku może nie być łatwo i może być dużo stresu, zwłaszcza, że ja jestem głównie tłumaczką artystyczną, więc to jest trochę też inny temat. I jaka moja rada? Jak najwięcej tłumaczyć sobie w domu, chodzić i sobie migać samemu do siebie.
Mhm.
Uczycie swoje ciało tego migania, jak najwięcej ćwiczyć, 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 oglądać pracę innych tłumaczy, bo w ogóle praca w teamie i oglądanie pracy innych tłumaczy jest bardzo edukujące.
Sonia Rosa, znak, łączy dwa światy jednym językiem. Jej praca zwiększa dostępność kultury dla osób głuchych i niesłyszących. Twoja droga, czasem nieoczywista, może być najważniejsza. Pomyśl o tym i idź PrzedSiebie.